Polacy zaczęli znakomicie. Karol Bielecki podawał na koło do Bartosza Jureckiego albo sam ostrzeliwał bramkę Chorwatów. Nasi świetnie bronili i dość szybko uzyskali dwie bramki przewagi, ale grali z wicemistrzami świata, więc większej różnicy wypracować nie zdołali. Ich gra i determinacja w walce, w której Marcin Lijewski stracił nawet zęba, napawały jednak optymizmem, że po drugich trzydziestu minutach będą się cieszyli z awansu do półfinału. Niestety w drugiej połowie spełniły się przedmeczowe obawy Polaków co do sędziów. Norwegowie gwizdali nam w szczęśliwie zakończonych meczach ze Słowenią i Czechami, ale już wtedy było do nich wiele zastrzeżeń. Dziś niestety też. Nierówno traktowali oba zespoły, twardą walkę Polaków w środku obrony karali karnymi i wykluczeniami, znacznie łagodniej traktując podobne zachowania Chorwatów. Trener Bogdan Wenta szalał przy linii bocznej, na dodatek tuż po przerwie kilka piłek odbił bramkarz Mirko Alilović, a kilka kolejnych Polacy zgubili w ataku. Chorwaci odskoczyli na trzy gole i tej przewagi już z rąk nie wypuścili. Zwyciężyli dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden, ale po bardzo ciężkiej walce.
To był bardzo trudny mecz.
First half, the, the Polish team played very good in defense.
W pierwszej połowie Polacy świetnie bronili, w drugiej udało nam się zdecydowanie przyspieszyć i to zdecydowało o naszej wygranej.
It was very hard to score a goal. Uh, the second half, we tried to move the ball a little bit faster.
Chorwaci zagrają zatem jutro o złoty medal z reprezentacją Francji, która pokonała Islandię. To będzie powtórka finału Mistrzostw Świata sprzed roku. Polacy będą walczyli o brąz z równą na pewno determinacją jak dziś, z drużyną Islandii, która półtora roku temu zagrodziła im drogę do medalu olimpijskiego.